Dobry wieczór, witam Was na kolejnej sesji wspólnego pisania. Ja znowu będę czytać Ostatniego Goblina i będę pracować nad moją powieścią o zombie. Zaraz wymyślę jakieś super ważne pytanie dla Was. Dajcie znać, co Wy dzisiaj robicie. Masz trochę racji, chociaż koty <laughs> żyją wśród ludzi, więc to znaczy, po pierwsze, to żyją zazwyczaj w takich siedliskach ludzkich, gdzie te myszy mogą być, na przykład mogą zjeść trutkę. Nie szkodzi, Sylwia, <laughs> fajnie, że wpadłaś. Mogą po prostu być w jakiś sposób tam zatrute i mogą zaszkodzić kotu. Również myszy przenoszą też pasożyty różnego rodzaju i mogą też kota zarazić. A także kot jest gatunkiem inwazyjnym w naszym środowisku, więc no nie jest wskazane, żeby polował na gatunki, które są jakby rodzime w naszym środowisku, właśnie na jakieś gryzonie i ptaki. Więc to prawda, <laughs> że myszy są najzdrowsze dla kota do jedzenia, jeżeli chodzi o ich skład, ale no, polowanie na myszy, pozwalać <laughs> kotu polować na myszy nie jest najlepszym pomysłem. Natomiast można karmić myszami, można kupować mrożone myszy w sklepach z karmówką, tak jak gadom się kupuje różne myszy. I oseski, większe, to można tak samo kotom. Mam film na ten temat. Nazywa się właśnie chyba Myszy dla kota. O, super Artur, witam Cię wśród kulkatów. Bardzo mi miło, że mnie wsparłeś. Teraz masz takie małe kociątko, a za jakiś czas będziesz miał większe kociątko, a potem będziesz miał Berena, a potem Ardę, a potem Aurelkę, a potem Tulę. Ale nie powiem Ci, kiedy będziesz miał co, ponieważ nie pamiętam, a nie <laughs> umiem tego sprawdzić. Kupowane ze sklepów zoologicznych, tak, kupowane ze sklepów zoologicznych. Ja wcześniej kupowałam ze sklepu For Reptiles, o którym też wspominałam na filmach wcześniej. Natomiast z Mateuszem właśnie współpracowałam właśnie z For Reptiles. On jakiś czas temu odszedł z For Reptiles, założył swój nowy sklep i teraz stamtąd mam jedzonko dla kotów. No, więc prowadzi ten sklep Mateusz, który karmi moje koty, w sensie, że w ten sposób, że jakby zaopatruje się u niego już od w sumie 2016 roku, to już długo, 6 lat.
Nieźle. Nie pytałeś nigdy jeszcze o nie i nie wiesz, jaka by była cena, no to możesz sobie wejść tam na sklep i popatrzeć. Zazwyczaj jest tak, że im większe się kupuje sztuki jakby, to taniej wychodzi. Ja kiedyś kupowałam w ogóle takie największe szczury i je dzieliłam na mniejsze części, ale moje koty na starość się troszkę rozleniwiły i już nie chcą takich dużych jeść. Muszę im teraz kupuję to mniejsze. Ok, minęła 22, jestem tutaj już godzinę, więc będę się zmywać. Dziękuję Wam bardzo za dzisiaj, za miłe towarzystwo. Gratuluję Rafaelowi jeszcze raz przekroczenia progu 6 miesięcy wspierania kanału i dziękuję Arturowi za dołączenie do Kulkatów. I do zobaczenia w przyszłym tygodniu. Miłego weekendu.